Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Yo, siemanko, z tej strony Aestin. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać, przedstawić poradnik, jak w Windowsie 10 poradzić sobie z niedziałającym Gothiciem bądź z denerwującymi ramkami. Wiele poradników jest już na YouTubie, ale większość albo nie działa, albo jest trudna do zrealizowania, a ja mam tutaj bardzo prosty i przyjazny sposób, jak można sobie z tym poradzić. Będziemy potrzebowali dwóch rzeczy. Jest to Gothic 2 Fix i System Pack do Gothica 2. W zależności od tego, jaką mamy wersję, czy Gothic 1, czy Gothic 2, to jeżeli będziemy potrzebowali fixa do Gothica 1, to wpiszemy Google Gothic 1 Fix i ściągamy jej dokładnie z tej samej strony. A System Pack, o którym Wam zaraz jeszcze opowiem, tyczy się Gothica 1 i 2. Dobra, to na początku pobieramy sobie fixa. Ściągamy go na pulpit, żeby łatwo było go znaleźć. Teraz przechodzimy do System Packa. Oczywiście linki dam w opisie i w komentarzu. Gothic 2 System Pack. Zjeżdżamy sobie tutaj troszeczkę niżej i mamy sekcję Download, rozwijamy i tutaj widzimy, że mamy do Gothica 1, Gothica 2, Gothica 2 Noc Kruka, Gothica 2 The Returning i Gothica 2 Odyseja. W moim wypadku pobieramy wersję dla Gothica 2 z Nocą Kruka. Zapisujemy na pulpicie. Ciach. OK. Mamy obydwa te pliki. Nie ma znaczenia, w jakiej kolejności to zainstalujemy. Klikamy pierwszy. Klikamy tak. Jedziemy dalej. I najważniejsze, żeby wybrać sobie swoją dokładną lokalizację, gdzie mamy zainstalowanego Gothica. U mnie to będzie Common i Gothic 2. OK. Klikamy instaluj. Ja już mam to zainstalowane, więc nie będę drugi raz instalował. Potem bierzemy drugi plik, bierzemy język polski. Dalej, zgadzam się, dalej. I tutaj tak samo. Klikamy, wyszukujemy, przepraszam, gdzie mamy zainstalowanego Gothica 2. W moim wypadku jest to tutaj. Klikamy OK, instaluj. I po tym wszystkim, tak, po tym wszystkim zajęło nam to naprawdę 2 minuty. Naprawdę to było bardzo szybko. Odpalamy sobie Gothiczka. Tak. I możemy się cieszyć grą bez żadnych przycinek. Czytam jakiegoś save'a.
Jak widzimy, Gothic chodzi nam znakomicie. Także to by było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do kolejnych moich poradników. Także żegnam się z Wami. Zapraszam do sekcji komentowania i do zostawienia subskrypcji i lajka. Cześć!